Cześć. Jest za pięć szósta, a ja się wybieram do piekarni, no i oczywiście do Lidla, bo aktywność fizyczna jest ważna w chorobach skóry. I wcale nie musi być to mega dużo kilometrów, po prostu wystarczy kilka, kilkadziesiąt kroków. Chodzi o to, żeby stawy pracowały, kolana, yy, organizm się dotleniał, endorfiny się wydzielały. Po prostu daje ci to taką energię z samego rana, czy w ogóle w ciągu dnia. Mógłbym wybrać sklep na końcu ulicy, ale ja wolę zrobić trochę więcej kilometrów, po prostu dotlenić się z samego rana. I tak jak mówię, nie muszą to być jakieś ekstremalne odległości. Wystarczy, wystarczy zwykłe, zwykłe chodzenie w ciągu dnia. Mamy jakieś aplikacje, krokomierze, możemy sobie po prostu sprawdzać. I nie mówię to tylko dlatego, że, że ja wyjechałem rowerem i klękajcie narody, bo Jarek wyjechał. Tylko mówię po prostu to, że nasz organizm nie jest stworzony do leżenia, siedzenia, tylko po prostu do aktywności, do ruchu, tak? Dobra, to taki manifest z samego rana. Wsiadaj, wsiadaj, idź. Dobrego dnia.